Na krótko przed wejściem do ziemi obiecanej Izraelici znów po raz kolejny zaczęli szemrać przeciwko Panu Bogu i tęsknić za Egiptem. Tam mieli wodę, mieli dobre jedzenie, a tutaj, jak mówią sami dzisiaj w pierwszym czytaniu, uprzykrzył im się ten pokarm mizerny. Pan zesłał jadowite węże, które kąsały Izraelitów. Ci w dużej liczbie dość zaczęli ponosić śmierć, uznali swój grzech, zaczęli żałować. Mojżesz wstawił się za ludem i Pan polecił mu umieścić na wysokim palu miedzianego węża. Wybawienie, ocalenie dla Izraelitów, jeśli któryś został ukąszony przez węża jadowitego, przychodziło wraz z aktem wiary. Jeżeli z wiarą ten ktoś spojrzał na miedzianego węża, zostawał przy życiu. Wszyscy jesteśmy ukąszeni tak naprawdę przez węża starodawnego. Pamiętam jeszcze z wykładów, chyba ojciec Jacek Sali o tym opowiadał kiedyś. Ten wąż starodawny, szatan, ukąsił nas poprzez grzech pierworodny. Rodzimy się w tym grzechu, podlegamy pokusom i zniewoleniom. Ratunek przychodzi dla nas poprzez adorację, poprzez patrzenie z wiarą na Pana Jezusa wywyższonego na krzyżu. Tu jest dla nas zdrowie, tu jest dla nas wybawienie. Życie tajemnicą krzyża, kontemplowanie krzyża, drogi krzyżowej, męki pańskiej. Wielu świętych to robiło, wielu świętych miało ogromne nabożeństwo do męki pańskiej. Jest dla nas niezwykle istotne, <laughs> dla nas chrześcijan. Również zgoda na własny krzyż, która często nie przychodzi inaczej jak poprzez modlitwę, poprzez medytację nad krzyżem pańskim. Najpierw tu otrzymujemy łaskę do tego, aby nasze własne krzyże również podjąć i ponieść. Święty Dominik obejmował krzyż, często modląc się sam w nocy w kościele. Niektórzy bracia go podglądali, stąd o tym wiemy. Obejmował krzyż, przytulał się do krzyża, pytał, co się stanie z grzesznikami, z tymi, którzy krzyża nie uznają. Pan Jezus obejmuje nas i przytula ze swojego krzyża. Tam najgłębiej objawia się Jego miłość do człowieka. Są takie wizerunki krzyża, czy ściślej Pana Jezusa ukrzyżowanego, na których On ma takie nienaturalnie długie, wyciągnięte ręce i również wprost te ręce są wyciągnięte, tak jakby chciał przygarnąć, przytulić do siebie cały świat.
To są piękne wizerunki, bo one oddają prawdę o tym, jak bardzo Pan Jezus myślał o nas, kiedy oddawał życie na krzyżu, jak bardzo pragnął tej bliskości z nami. Po to między innymi mękę i śmierć dla nas poniósł. Zamiast oglądać się na innych, zamiast liczyć tylko na siebie, mamy patrzeć na Jezusa. W każdym doświadczeniu z wiarą spoglądać na Jezusa. Takiej postawy zabrakło na początku dzisiaj Izraelitom. Byli już bardzo blisko celu. Naprawdę Pan Bóg tyle już dla nich zrobił. Przeszli przez Morze Czerwone, dostali mannę, tak, wodę ze skały i tak dalej, i tak dalej. A jednak wciąż sercem gdzieś głęboko tkwili w Egipcie. Tkwili w domu niewoli. My również jesteśmy w drodze. My, chrześcijanie, również doświadczyliśmy Bożego działania. Mamy mannę. To jest Eucharystia. To jest nasz pokarm na drogę. Mamy dary Ducha Świętego. Ale pokusa powrotu do niewoli, pokusa powrotu do jakiegoś Egiptu wciąż może być w nas silna. Wybieram Boga wtedy, gdy za tą pokusą nie idę. Gdy najpierw zwracam się, będąc w taki sposób kuszony, do Jezusa. Gdy wyrzekam się w Jego imię moich zniewoleń i kiedy proszę o prawdziwą wolność, taką wolność, która łączy się z aktem wiary, z adoracją, z patrzeniem na Pana, z ukierunkowywaniem całego życia tylko na Niego. Panie Jezu, w Twoje imię wyrzekam się grzechu, moich niedobrych przywiązań. Pragnę Twojej wolności. Umocnij, proszę, moją wiarę, abym nigdy nie przestał na Ciebie patrzeć i tylko u Ciebie szukał ratunku i wsparcia. Amen.